Wojtek Szczęsny w końcu zarejestrowany, Jack Grealish wraca do żywych i Jose Mourinho znalazł patent na zostanie grubym milionerem. Zapraszam na ostatnie ciekawe wydarzenia ze świata futbolu. Zaobserwuj kanał po więcej takich materiałów. Barcelona nie zdołała wygenerować wystarczających środków z dotychczasowych transferów, co zmusiło zarząd do podjęcia dodatkowych działań. O Szczęsnym spekulowano od paru dni. Hiszpańskie media sugerowały, że zawodnik będzie zarejestrowany w piątek. Ostatecznie udało się to zrobić w sobotę wieczorem, więc teoretycznie Polak będzie do dyspozycji Hansiego Flicka w rywalizacji z Rayo Vallecano. Zostając przy Blaugranie, ostatnio hiszpańskie media rozpisują się o następcy Lewandowskiego, który po sezonie zapewne opuści klub. Jako naturalnego następcę typowany jest jeden zawodnik i jest nim Harry Kane, który godnie zastąpił Roberta również w Bayernie Monachium. Dajcie znać, co o tym pomyśle sądzicie. Jack Grealish w końcu chyba wytrzeźwiał po pamiętnej imprezie na zakończenie sezonu i przypomniał sobie, jak się gra w piłkę. Po wypożyczeniu do Evertonu Grealish w ostatnim meczu przeciwko Wolves zaliczył dwie asysty, a jego zespół wygrał trzy do dwóch, a sam Anglik dostał ocenę dziesięć na dziesięć. Jose Mourinho znowu zwolniony, tym razem z tureckiego Fenerbahce. Mówiąc znowu, nie skłamałem, gdyż Portugalczyk zwalniany był już aż siedem razy i zrobił z tego niezły patent do zarabiania hajsu, bo łącznie ze wszystkich zwolnień, w tym na przykład z Realu, dwa razy Chelsea czy Tottenhamu, zainkasował, uwaga, sto piętnaście milionów euro. Taki to pożyje.